A myślał, że mnie zagnie i będzie pierwszy. <laughs> Witam was wszystkich w kolejnym odcinku z wykrywacza metali. Za mną jest tam las, hand, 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 hand. Maćkowi przeszkadzam, już się usuwam. Dziś idziemy w sześć osób. W sześć osób mamy spotkanko. Idziemy w miejsce, w które nas jeszcze nie było. To nie będzie ani guzikowy las, to nie będzie e, tam, gdzie wychodziły takie pociski, kurde, i, i, i Marcin tam trafił koło od roweru. Za to będziemy za nasypem kolejowym, który tu jeszcze kiedyś działał, na tą chwilę już nie działa. Zmykamy, będzie ognisko, będą kiełbaski, będzie fajna zabawa. Zachęcam was do oglądania, wspierania kanału. Do pierwszej znajdki.
Dobra jest do lasu, bo jest mało wrażliwa. Jak pukasz, wiesz, pukniesz coś, nic się nie, nic się nie wzdryga, nie?
Tak. Dokładnie. To jest poręczna też, nie?
No. Znikoma.
Woac. Co to jest? Hydro... Jakaś blaszka znamionowa. Woac. Jakaś współczesna.
No bardziej jakimś P R L-em wali.
Bardzo ładny. Dobra, kopnięte. A, drut ameliniowy. Ha. To jest ciekawostka.
Zawias? O!
<laughs>
Odblask to jako od przyczepy. Nie.
Ale na zawiasie to jest, nie?
Na zawiasie. No, ciekawe. Ty, jeszcze działa zawias.
No to raczej P R L. Miałem wrażenie, że mi się krągłość jakaś obsunęła. Ale nie. O kurcze. Dziabnąłem łopatą.
Ha! Takie jeszcze łuski nie miałem. A weź w drugą stronę, znaczy odwrotnie.
No to chyba nie. Nie, tak będzie, tak będzie.
Nie. Ty.
No, no tak będzie.
Co masz? O kurwa.
Widzisz typa na koniu?
Jakiegoś I H H.
No pewnie. No pewnie, no.
Typek na koniu, nie?
Ta, jest jakiś kwiatek.
No. To nie, to nie jest zwykły cywilny.
No pewnie jakieś logo pro producenta.
Za dużo zdobień jest. Za dużo zdobień.
Jest kwiatek.
No pewnie, to jest jakiś...
Ewidentnie kwiatek.
Za dużo zdobień.
No, ale ładny, bardzo ładny.
Ja cię kręcę. Ale fajny. Element z lampy naftowej. Ale fajny. Jeszcze pokrętło. Kurczę. Pod takim dębem jestem. Nawet trzema. Raz, dwa, trzy. Tam jest czwarte, tam jest piąte. Tam jest, jeszcze jest dąb. Zobaczymy. No to mamy strzał. Ha! To jest. Dlatego kocham to. Mamy strzał. Już uszka nie ma, albo jest, ale zardzewiałe. Ale z drugiej strony piękny radziecki guzik. Gdzieś wam tutaj zdjęcie wkleję. Siekiera, siekiera. I D S. Coś od czegoś. O cholera. Słuchajcie, jeżeli to później odczytam. Zresztą zdjęcie wam tutaj wysyłam obok. Mm, na tą chwilę widzę koronę i jakieś napisy po niemiecku. Jest to medal pozłacany. <laughs> Mówię, tam stał ewidentnie budynek stary. Tu prowadzi ścieżka. Szedłem jakieś konserwy, jakieś śmieci i na samym wyjściu taki fajny sygnał. Co tu jest napisane? Nie mam pojęcia, natomiast jak... No, zresztą już to widzicie. <laughs> Ale strzał. Ale strzał. Woo! Piękna sprawa. Dzieciaki sobie zrobiły, młodzież. Kurde. Zawsze o takiej marzyłem. <laughs> O, chyba monetkę, ale taki destrukt, że głowa mała.
Dusza od żelazka, swoje waży. Ha. No ale stary guziol. Co ja będę gotował? Dzisiaj kiełbaskę. W wodzie. <laughs> O, taki jak mój. Nie, podobny. Inny. Ja miałem jeszcze takie y, sznur wokół.
Bo ty masz ten.
Ja mam y, francuski, no.
Ty masz francais albo belgijski, a to jest...
To jest tą, z tą tekturą w środku chyba. On się kiedyś rozpadł i w środku normalnie tektura, nie?
Ja nie wiem, czy to nie jest taki wczesny, że to nie jest Kriegsmarine.
Do znalezienia. Co mi panie dasz? Eee. Łusko! To bocian! Jak on może żyć, to i my możemy. <laughs> Raz, dwa. Ja pierdzielę. Trzy. Ale jazda. Nie. Jeszcze coś? Heh. To akurat nie wiem, co to jest. Stój.
Co żeś wykopał?
Jedne koła, drugie koła, koń, koń.
O. Karn ten. Powóz jakiś. Tu jest skrzywiony. O. Się rozłamał. Zabawka była.
Ta.
O!
No. No. Była z przodu, tył.
Tak, przód, tył, dwa konie.
Ale zmalowane, ale... O, ładne. Tu jeszcze z farbą. Jest?
Coś jeszcze jest. Ta, dalsza część tego.
Tu. No, mam coś skrobie tu.
Korzeń skrobałeś.
Korzeń?
O.
Ale coś tam było. No. Mówię, że chyba coś skrobałem.
Tu głęboko coś jest. To to? Ta, to to.
Kamień? Nie.
Nie, krowa.
Krowa.
I no.
Nie, wiesz co to mogło być? Na tym. Przyczep, ona na tym siedziała. Krowa na tym.
<laughs>
Tu jeszcze czarno-biała.
Druga krowa. <laughs>
Cały powóz był, cały zestaw jakichś zabawek.
Ale fajny fant.
Będziesz siedział i będziesz się bawił teraz.
Krowy bez kopyt zostały, panie. <laughs> Ładne dwa konie. Później na podsumowaniu to ładnie wyczyszczę i wam pokażę.
<laughs> No teraz to się będę śmiał.
O, ale cieniutka. No. Czyli ta sama. Ta sama.
No.
Ale ty masz mniej ten, mniej pogiętą.
Ja.
Z Pomorza.
Ho, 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 ho. Myk do sakiewki, idziemy Lambo kupować.
Daj mi na razie, ja sobie sygnał tylko sprawdzę u siebie.
<laughs> Gdzieś wam tu zdjęcie wyślę. Mamy średniowiecze. Co mi panie dasz? O! Klamra. O! Ładna. <laughs> Taka ło.
No to jest z tego. Albo od butów, ale jest tym jest.
No.
Rzadko się trafia. Albo od butów.
Bo ja taką mam, ale bez tego elementu, nie?
Ta, ale to jest chyba, wiesz od czego? Cię zdziwię. Od skarpet. Tutaj. Nie, wiesz, takie oni mieli białe skarpety.
No, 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 no.
One też były z te spinane. To jest chyba właśnie od skarpet.
O, jest godzina po zachodzie słońca. A tymczasem mamy guziolka z dołka. A się zarymowało. I to z uszkiem. Teraz trzeba będzie czołówkę odpalić. Nie wiem, jak wy to widzicie, ale no tu już jest tak. Po zachodzie słońca. Proszę bardzo. Bank rozbity.
Mhm.
Tam jest W, inicjały W D, W, W T, W D czterdzieści.
W D czterdzieści.
To jak się rozczytamy, to będziecie mieli napisane, co tutaj jest.
<laughs> Zdjęcie.
Ale piękne.
Folk... Folkerin... Sand... Nie wiem, co to jest. Jakaś albo ulica tu jest. Cement...
Ale dzisiaj srebro za srebrem leci.
Stra...
I ja cię kręcę.
No ale to jest chyba tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty napisane. Bez osiemnaście coś tam i dziewięćdziesiąty czwarty.
Ale wysoko, ale wysoko biło, bardzo wysoko biło.
Pokaż.
Ja tam mam ten. Już trzy fenole wykopałem dalej kopię, a teraz inny sygnał tam jeszcze mam. Ja myślałem, że na zdjęcie zrobię.
Tak. I R osiemnasty, coś tam dziewięćdziesiąty czwarty, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty.
Widzisz, tutaj jest. Albo dziewiętnasty któryś i osiemdziesiąty czwarty rok będzie, ale to tysiąc osiemset będzie, nie?
Pierdolę.
W takim razie, ale piękna. I zobacz co trafił.
W D inicjały. Jaki rycerz w ogóle z herbem. Mistrz gratki. Kurde, mistrz.
No widzisz.
I dalej mam sygnały, nie?
O, jest coś.
No masz.
Ta.
Słyszysz?
Piątkę Weimaru.
No.
Kolejna monetka. Pięć fenoli.
Miałem nigdy, to ci nie, nie, nie ten, nawet nie miałem za bardzo z legendą, to ci nie powiem, nie?
Rozpakowujemy.
Coś ciekawego?
Ale miałem normalnie z tym, z simplexem nocą, nie?
Nie wiem.
Mhm.
Tak bije simplexem. Co?
No nie uwierzycie.
Nie, nie uwierzę. Co masz?
<laughs>
Sreberko?
Nigdy bym w to nie uwierzył, że tutaj to znajdę. <laughs>
Ty, ale gdzie on tu chciał zadzwonić?
Nie mam pojęcia. <laughs>
Ale co, A czy B?
Eee...
Międzymiastowa czy zamiastowa? Tylko trąbkę zobaczyłem.
A.
A, tylko trąbkę.
<laughs> No ja też tylko trąbkę zobaczyłem.
Ja myślę, że nawet jakieś sreberko. Srebro.
I mamy podsumowanie dzisiejszego wypadu. O, tak to zrobimy.
A, to.
Miękkie. Wyszło bydło z powozem.
Ani to nie jest pokrętło.
Wyszły jakieś tam pierdoły, pepeszy, pele, pe, pelelery.
O, taką mam. I tą znalazłam po tych.
O, śliczne.
Mhm.
Znalazłam ją po punktacie.
Tutaj coś. Coś od czegoś.
Właśnie Jurgen. Argentem?
Dobra, panie, odwracaj pan. Tutaj pokażemy, co tutaj mamy. No bo mam tylko dwie ręce.
Aha, już.
<laughs> Mamy takie sreberko. O, będzie, będzie. Z drugiej strony jest jakaś dedykacja, coś tam, coś tam. Jak ktoś chce, to może sobie ktoś stop klatkę nacisnąć i może to rozczyta.
Wibrator.
Nie,
Tu są do tego części jedna, nie?
nie wiem, czy coś będzie.
Ta ty wziąłeś tam?
Jest, próba srebra.
Próba srebrna. I ta druga, to też jest od tego? Nie. Tamto. Nie, to już coś innego.
Mm, nie, to jest coś, coś innego. Jakiś guzioł.
Memony, guziole, fenole.
I mój wibrator.
I twój wibrator. Tak. Uhuhuhu.
Kobieta będzie zadowolona.
Takie coś, takie coś. Bydło, które wam pokazywałem. Kopernik, części od zegarka, części od lampy naftowej. Raca, nie? Raca.
Guziol sowiecki. To piękne sreberko. I medal. Kurde. A, mam tylko dwie ręce. Co tu wiesz, że to są medal?
Co?
Co wiesz, co to za medal? Jakiś pruski tam od czegoś.
Ten medal?
No.
No to jest medal z tam za służbę Landwery bodajże.
O. No i takie sreberko też nam powpadały.
Drugiej klasy.
I klamra. Hasło.
Jak ci zaraz trzasnę.
Powinnaś powiedzieć zadowolona.
Ja jestem bardzo zadowolona.
Hasło. <laughs> No.
No o, zobacz. Poświeć tu. Widzisz, materiał jest urwany. Resztki materiału są.
O.
No to był dół, nie?
Faktycznie.
Masz resztki materiału, tej, tej.
Mhm.
Czekaj, przy, przybliżę. O.
Tasiemki.
No, resztki tasiemki tu są.
No.
No już to było...
Może gdzieś by ją wykopał.
Tu i na górze była ta końcówka, nie? Tak to wyglądało. To jest ta koalicyjka.
Nie psuj.
Daj mi na chwilę światełko.
Nie będzie mnie widać, bo chcę zakończyć. Kończymy. Patrz.
Do widzenia.
Nie ma jej, jest. Nie ma jej, jest. Kończymy. Idziemy do domu napić się whisky. Znaczy ja idę pić whisky, a oni nie wiem, co idą robić.
Patrz, kurwa, po ciężko może.
W kolejnym odcinku Magnes z taborem.
Ktoś z was idzie też na szybką do roboty.
Jadę znowu do Stargardu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze hulajnóg nie zobaczycie, ale już niedługo. No, pamiętajcie o, subskryp- o subskrypcji kanału, komentarzu.
Koniecznie, koniecznie.
Pozdrówcie matki, żony i kochanki. I cześć.
Cześć czołem.